Dzień dobry, cześć! Spotykamy się dzisiaj w związku z organizowanym przez Tarnogórskie Centrum Kultury festiwalem SFTG. Tegoroczna edycja jest inspirowana twórczością Stanisława Lema, polskiego pisarza, który w 2021 roku obchodziłby swoją 100. rocznicę urodzin. Stanisław Lem w swojej twórczości opisywał m.in. rozwój techniki, rozwój nauki, a także miejsce człowieka we wszechświecie. I to właśnie wszechświat jest inspiracją do dzisiejszego wydarzenia, jakim jest Star TECEK. Co to jest za wydarzenie? Chodzi w nim o to, że deszcz asteroidów zniszczył wszystkie planety w galaktyce i waszym zadaniem, i naszym również, jest odbudowanie tej galaktyki i stworzenie nowych planet. Możecie je przynosić do Tarnogórskiego Centrum Kultury od 8 lutego do 19 lutego, zostawiać w korytarzu TCK. Czekamy na Wasze modele, mogą to być modele wykonane różną techniką. Ja dzisiaj przygotowałam dla Was trzy modele. Jest to Ziemia, Jowisz i Saturn. Nie sugerujcie się jednak rozmiarem tych modeli, ponieważ ta wielkość jest uzależniona od techniki, jaką były wykonane te modele. U mnie Ziemia jest największą planetą, jednak tak jak wiadomo, największą planetą w Układzie Słonecznym jest oczywiście Jowisz. Posiada on 79 księżyców. Drugą wielkości planetą w Układzie Słonecznym jest Saturn. I taka ciekawostka, że Saturn, żeby obkrążyć Słońce dookoła, czyli zrobić taki pełen obrót wokół Słońca, potrzebuje do tego ponad 29 lat ziemskich. Czyli dla porównania Ziemia obkrąża Słońce w ciągu zaledwie 365 dni, czyli w ciągu roku. Dobrze, dosyć już tych ciekawostek, przechodzimy do działania. U mnie Ziemia jest wykonana techniką takiej masy papierowej, którą wykonamy z takich pociętych kawałków gazet. Ja sobie wcześniej przygotowałam takie paski o wymiarach od szerokości 3 cm. Najlepiej sprawdzą się do tego kolorowe gazety, jakieś czasopisma. Natomiast takie czarno-białe gazety nie będą zbyt dobre. Przygotujcie sobie też balon. Najlepiej, żeby to był jakiś jaskrawy kolor. Ja mam akurat niebieski, żeby potem było widać, gdzie zostawiliśmy miejsce nieobklejone gazetami. Przyda nam się również bibuła, w zależności od planety, którą chcemy wykonać. Ja użyję do tego bibuły w kolorze niebieskim.
Co jeszcze potrzebujemy? Na pewno jakiś klej się przyda, mąka i woda, miseczka do mieszania. Ja tutaj sobie jeszcze wycięłam wcześniej kontury kontynentów, nożyczki, taśma dwustronna i to wydaje mi się, że wszystko. Także przechodzimy do zadania, do działania. Do miski wsypujemy około 3 łyżki mąki pszennej i dolewamy do tego wodę. Energicznie mieszamy. Konsystencję, jaką powinniśmy uzyskać, to jest taka konsystencja kleiku albo niezbyt gęstej śmietany. Pamiętajmy, że zawsze możemy sobie troszeczkę dosypać mąki, jeżeli mamy tą masę zbyt leistą, albo dolać wody, jeżeli jest to masa zbyt taka zwarta. U mnie ta masa wygląda mniej więcej w taki sposób. Następnie nadmuchujemy balon. Nie dmuchamy go do końca, powinien być on gdzieś wielkości większego grejpfruta. Zawiązujemy. I teraz paski z gazet, które wycięliśmy wcześniej, musimy moczyć w tej mieszaninie mąki z wodą. Nadmiar ciasta troszeczkę ściągamy z paska i przyklejamy do balona. Ja sobie tu jeszcze włożę to do miski, żeby mi było wygodniej. I teraz musimy obkleić cały ten balon. Żeby uzyskać taką skorupę, jak mamy tutaj, potrzebne są co najmniej dwie warstwy takich pasków z gazet. Także musimy obkleić wszystko bardzo dokładnie, tak żeby nie było też widać pomiędzy tymi gazetami balona. Dlatego wybraliśmy kolor, który będzie rzucał się w oczy. Po obklejeniu balonu dwoma warstwami gazet uzyskujemy taką skorupę. Ten balon, ja sobie go wcześniej obkleiłam. Musimy go odłożyć na około 24 godziny do wyschnięcia. I teraz przebijamy ten balon, który jest w środku.
Po przebiciu balona obklejamy go teraz bibułą. Używamy do tego mniejszych kawałków, tak żeby równomiernie nam się obkleiła. Ja sobie wcześniej wycisnęłam taki zwykły klej do papieru i teraz będę smarowała powierzchnię tej skorupy. I na posmarowane miejsce będę przyklejała bibułę. Skorupa Ziemi obklejona bibułą. Teraz należy przykleić kontynenty. Do tego używam taśmy dwustronnej. Tak jak wspominałam, kontynenty sobie wcześniej wydrukowałam na kartce takiej tekturowej i wycięłam kontury, a teraz przykleję je do naszej Ziemi. I pierwsza planeta gotowa.